Ostatnio w Niemczech przewodnicząca Bundestagu pani Julia Klöckner, czyli jedna z najważniejszych osób w państwie, powiedziała: Niemcy są burdelem Europy. Niemcy są burdelem Europy. I trzeba im przyznać rację, tak jest. Od 10 lat państwo niemieckie angażuje się w ochronę prostytucji, uznało prostytucję za normalny zawód i efektem jest to, że konsekwentnie, logicznie zachęca się już w szkołach 15-letnie dzieci, żeby chodziły do domów publicznych, żeby pracowały w domach publicznych. Już w Niemczech jest ponad ćwierć miliona prostytutek, które przecież często są po prostu kobietami strasznie wykorzystywanymi, niewolnicami seksualnymi. Ale Niemcy sobie wymyślili teorię, że to jest normalny zawód, a tymczasem przecież to jest przemysł strasznej krzywdy ludzkiej, strasznego poniżenia kobiet. Ale Niemcy mogą sobie, jak widać, wszystko wytłumaczyć. Dlatego właśnie pani Klöckner mówi, że Niemcy są burdelem Europy. Tyle domów publicznych tam też ostatnio powstało. Stają się z tego znani w całym świecie. Tylko co gorsza, Kościół niemiecki temu się poddaje. Też poddaje się takiemu stawaniu się domem publicznym, bo jak wiemy, ta droga synodalna niemiecka jest w istocie poddaniem się ideologii gender, czyli ideologii skrajnej rozpusty.